Z naszego doświadczenia i z rozmów z rodzicami wynika, że najmłodsze dzieci już po kilku tygodniach kursu po prostu zaczynają wplatać angielskie zwroty do codziennego języka i nie da się tego nie zauważyć. Jeśli jednak nie jesteś pewien, jak sprawdzić, czy Twoje dziecko poczyniło postępy, to z pomocą przyjdzie lektor prowadzący grupę oraz szereg narzędzi, które oferujemy w ramach kursu. Po pierwsze, po każdej lekcji lektor zaprasza rodziców do sali na 2 minuty i podsumowuje zajęcia. Czas po zajęciach to również doskonała okazja, aby rodzic zapytał indywidualnie, jak radzi sobie pociecha. 2 razy w roku rodzice mogą sprawdzić postępy dziecka na żywo w warunkach lekcyjnych, bowiem po każdym semestrze organizujemy w grupach lekcje otwarte z rodzicami, aby pokazać Wam, jak radzi sobie Wasza pociecha. Oprócz tego wszyscy nasi lektorzy regularnie przesyłają informacje o zrealizowanym materiale mailem wraz z sugestiami powtórek. Ponadto każdy opiekun w ramach kursu otrzymuje poradnik dla rodzica. Znajdują się tam wszystkie informacje dotyczące metody nauczania oraz zasobu materiału, który dzieci poznają w danym roku. Wszystkie zwroty są przetłumaczone na język polski, więc nawet nieznajomość angielskiego nie będzie przeszkodą. Poradnik pozwala sprawdzać wiedzę dziecka w każdym momencie kursu. W naszej szkole działa również dziennik elektroniczny, w którym rodzice kursantów na bieżąco sprawdzą zrealizowany materiał, pracę domową czy liczbę zajęć pozostałych do zrealizowania, dzięki czemu wiedzą, jakich efektów mogą oczekiwać w każdym momencie kursu.